Znajdujemy się dzisiaj przy cmentarzu wojskowym w Lublinie. Gościem specjalnym będzie Zdzisław Koguciuk, postać wyjątkowa, dbająca o pamięć o ofiarach Wołynia. I właśnie Zdzisław Koguciuk oprowadzi nas dzisiaj po ciekawych miejscach, które są świadectwem na pamięć.
Znajdujemy się w Lublinie przy symbolicznej mogile pomordowanych na Wołyniu i Kresach Południowo-Wschodnich. Jest to miejsce, które zostało wybrane i, i postawiony ten krzyż w dwa tysiące dwunastym roku pierwszego listopada. Z racji tego, że w Lublinie tyle organizacji kresowych jest, tyle organizacji, y, y, którzy po prostu no, y, kultywują pamięć o, o Kresach, o Wołyniu, o Lwowie, o Krzemieńcu, o tyle miejscowościach, Grodnie, tylu miejscowościach, którzy są na Kresach. I mieszkańcy Lublina nie mieli gdzie zapalić symbolicznej lampki za tych, którzy tam pozostali na Kresach. Dlatego zostało to po prostu pierwszego listopada ustawiony ten krzyż tutaj i okazało się, że trafiliśmy w to, co po prostu najbardziej mieszkańców Lublina yy, przez tyle lat, jakoby można powiedzieć, w sercu mieli to. Tutaj pierwszego listopada zapłonęły tysiące lampek. Ten krzyż był postawiony po prostu spontanicznie. Władzom to się nie podobało. Zaczęły się po prostu zapytania, kto ustawił, po co ustawił, na co ustawił, kto, czyj to jest krzyż. To jest krzyż, mówimy, pamięci. Skoro władzy nie stać było postawić miejsca upamiętnienia, to zrobiliśmy my ty i nie wolno tego ruszyć. Zaczęły się na tutaj przy tym krzyżu została przyczepiona kartka, że on zostanie w ciągu tygodnia usunięty. Poruszyliśmy wówczas całe środowisko kresowe Zaczęły się w, na, y, pisma y, y, do wszystkich władz Lublina, że tego krzyża nie wolno ruszyć. Skoro władzy na to nie było stać, skoro władzy nie było stać na takiego przez tyle lat znalezienie miejsca, upamiętnienia, żeby po prostu kresowianie mieli gdzie to lampkę zapalić, w zadumie stanąć, pomodlić się za pomordowanych. Tam oni nie mają ani krzyża, ani, ani miejsca, tam gdzie leżą zamordowani przez bandytów z U P A, tam są krzaki, trawy, chaszcze, pola uprawne. Dlatego ten symboliczna mogiła, ten krzyż symboliczny jest taki prosty. Zwykły krzyż dębowy, otoczony kamieniami i po prostu proszę zobaczyć, to po ile tutaj lampek było, mimo że no tak dawno już jest okres pierwszego listopada minął. Ciągle przychodzą tutaj lublinianie, ciągle się modlą, ciągle palą lampki i po prostu ten krzyż jest krzyżem symbolicznym. Jest to już przez cztery lata on tutaj stoi i władza Lublina jakoś nie wpadła na pomysł, żeby nam pomóc, żeby coś w tym miejscu było bardziej y, jakiegoś godnego, pięknego, no, symbol, symbol bardziej upamiętniający miejsce pomordowanych rodaków. Dlatego tak to wygląda.
Rok temu byłem, staram się być co roku przy tym krzyżu i na skwerze, na który, po którym oprowadzi nas Zdzisław. Słyszałem, że podobne, podobne usytuowanie tego krzyża, podobna obudowa, podobna jakaś konstrukcja na wzór tej, którą widzimy za nami, czyli za ofiarami Katynia, ma stanąć właśnie za, jako tło, stanowić tło tego krzyża. Ale rok czasu o tym była mowa, w tej chwili troszeczkę to przycichło, ale może konkretnie powie Zdzisław.
Tak, rok temu była mowa y, z, z, znanych y, w Lublinie
Umówmy się może tylko, że była mowa.
była mowa i po prostu y, rok czasu minął, nie zrobiono nic. Miano po prostu y, zrobić tak, że w, oko, w, w okolicy tego krzyża jest potężne drzewo. Miano po prostu to drzewo podciąć. Y, ten łuk, który tam się znajduje, y, jakiś pietę wołyńską chciano tam umieścić. Istotą rzeczy jest, że trzeba by wystąpić do Komitetu No, ochrony miejsc pamięci, bo chodzi o to, żeby ten jeden y, y, grób chwilowo, byśmy nie, była mowa, że nie będzie ruszane w ogóle miejsce z pochówku tego, tej y, osoby, tylko po prostu sam monument krzyża zostanie przesunięty kilkanaście centymetrów.
Ochronę miejsc pamięci.
I to by było wystarczyło, żeby po prostu to miejsce pięknie y, zagospodarować i po prostu jakiś zrobić projekt pięknego upamiętnienia pomordowanych na Wołyniu.
Postaramy się jako Kresowy Serwis Informacyjny objąć patronatem tą, ten projekt, tą inicjatywę. No tak jak i Lublin poparł um, inicjatywę obywatelską w sprawie ustanowienia Dnia Pamięci Męczeństwa Kresowian, z, gdzie z Lublina nadesłano bardzo dużo, za pośrednictwem Zdzisława bardzo dużo podpisów przesłano.
siedem tysięcy podpisów.
Stać nas na to, jesteśmy potomkami Kresowian, stać nas na to, jesteśmy zaprawieni w bojach, będziemy działać, tylko oficjalne jakieś pismo trzeba będzie wystosować do odpowiednich władz i będziemy projektować, będziemy się zastanawiać nad
Godnym miejscem,
przywróceniem temu krzyżowi, dołożenie jakiegoś, jakiejś takiej rangi, tak, jakiegoś postumentu na wzór tego, który znajduje się tutaj za nami, ofiar katyńskich.
godnego godności. Katynia, tak. Właśnie ten łuk chciano wykorzystać, chcemy wykorzystać, żeby on po prostu, no jest projekt, żeby ten krzyż jednak umieścić w tym łuku, bo, bo jest to już, ten krzyż już jest piękny.
W tym łuku. No to byłoby, to byłoby ładne.
I jakoś to pięknie ten łuk zagospodarować, no oczywiście wyremontować i istotą rzeczy jest tylko, żeby właśnie ta mogiła y, y, żołnierza z tysiąc dziewięćset szesnastego roku został leciuteńko przesunięty w tamtą stronę. Tutaj by po prostu i, i jego doczesne szczątki nie zostały
W lewo, to znaczy w lewo tutaj w miejsce krzyża, a krzyż przesunięty.
w lewo, tak, w lewo. A krzyż w miejsce tej mogiły.
Aha.
I ten, to miejsce by było pięknie na wzór katyńskich upamiętnione właśnie
No to jest naprawdę niedaleko, bo wystarczy tylko o, przesunąć nieco kamerę i już widzimy. I potwierdzam słowa Zdzisława, że pod tutaj tym monumentem katyńskim i pod Krzyżem Wołyńskim są, no już trzeba mówić o tysiącach, tysiącach krzyży, przepraszam, tysiąca zniczy, które płoną
pierwszego listopada.
pierwszego listopada, a to jest oznaka, że ludzie pamiętają o ofiarach Wołynia.
Pamięć.
Znajdujemy się na skwerze Ofiar Wołynia, gdzie ma stanąć pomnik pomordowanych Polaków na Wołyniu i Kresach Południowo-Wschodnich. Jest to walka prawie trzyletnia o to upamiętnienie. Najpierw trwały walki, zbieranie podpisów, mieszkańcy Lublina też ponad dwa tysiące, aby to miejsce nazywało się Skwer Ofiar Wołynia. Dlaczego wybraliśmy to miejsce? Skoro to miejsce jest bardzo malutki, ten skwerek jest. Dlatego, że ono nie koliduje z żadnymi mieszkańcami. Tutaj nie ma, nie, bezpośrednio do tego skweru nie przylegają żadne z, z bloki. Dlatego, że baliśmy się, że zaczną się protesty, jednemu się to podoba, drugiemu się nie podoba, a to nazwa się nie podoba, a to napis się nie podoba, a to miejsce się nie podoba. Dlatego przystaliśmy na to, że niech będzie to mały, ale niech będzie w końcu miejsce upamiętnienia w Lublinie pomordowanych na Wołyniu. Dlatego, że, jak już podkreślałem, trzydzieści prawie procent mieszkańców Lublina ma korzenie kresowe. I najwyższy czas, żeby takie miejsce było jakieś godne. I tutaj na tle znajdujemy się, gdzie jest mur cmentarny i właśnie na tle tego muru, konkretnie gdzie jest to drzewko, tam ma stanąć, tam ma stanąć właśnie ten pomnik.
To może podejdźmy bliżej. Czy w miejscu tego drzewa?
Tak, w miejscu tego drzewa.
Znaczy to drzewo, drzewo to jest zbyt y, wiele powiedziane, po prostu jakieś krzaki.
No to krzew to jest po prostu krzew.
I mniej więcej w tym miejscu.
Szerokość, szerokość tego pomnika będzie wynosić dwa metry pięć centymetrów, natomiast, znaczy długość, tak, dwa metry pięć centymetrów, natomiast szerokość metr osiemdziesiąt siedem. Musimy tutaj wkopać się powy-, poniżej za, y, zamarzania ziemi, czyli poniżej metr pięćdziesiąt y, fundament. Y, do tego pomnika będzie się dochodzi, chodzić prosto od tej dróżki i tutaj w tym miejscu, z racji tego, że jest nierówność terenu, będzie dwa, dwie, dwa schodki yy, wzwyż o wysokości trzydziestu centymetrów. Wystąpione już zostało do Urzędu Biura Zieleni w Lublinie o usunięcie tego drzewa, forsycja to jest, i tych dwóch y, krzaków dereni, z racji tego, że tutaj musimy mieć wjazd, y, czy do zrobienia fundamentu, y, także samochody muszą tutaj wjeżdżać, a jednocześnie byśmy chcieli tutaj zagospodarować piękne wejście do tego pomnika.
Z tej strony y, zostały przesadzone, wyraziło miasto zgodę na posadzenie tutaj tych świerków, z racji tego, że ktoś kiedyś tutaj zagospodarował ten teren świerkami tutaj. Ono nam tutaj przeszkadzało, ale miasto, trzeba tutaj powiedzieć, że bardzo przychylnie nam Wydział Gospodarki Komunalnej i za zgodność te świerki zostały przesunie, przez, przez, przesadzone. Zechcemy również więcej ich nasadzić, żeby po prostu tą stronę całkowicie zasłaniały, żeby ona była taka, takie miejsce troszeczkę no, skupienia, wyciszenia, miejsce, gdzie po prostu każdy...
Czyli pierwsze przebłyski dobrej woli są, jak widzimy.
Nie, no, panie redaktorze, panie redaktorze, to jest już trzy lata walki.
Z tymi świerkami.
Chciałem nadmienić, że pomnik głodu Ukrai- na Ukrainie został postawiony w ciągu jednego miesiąca, bo trzeba było, żeby Poroszenko, skoro tutaj przyjechał, trzeba było, żeby otworzył ten pomnik. W ciągu miesiąca cała procedura została wykonana, a my po prostu trzy lata, już czwarty, w październiku będzie cztery lata, jak walczymy o to, żeby tutaj było to miejsce upamiętnienia pomordowanych na Wołyniu.
Podobnie było z pomnikiem,
To jest skala po prostu, skala trudności, proszę zobaczyć. Miesiąc i cztery lata. To jest właśnie skala trudności, jakiej trzeba pokonać. Wołyniacy muszą pokonać, aby po prostu zrobić miejsce, żeby miejsce upamiętnienia było.
dokładnie było z pomnikiem wołyńskim w Warszawie, z pomnikiem ofiar ludobójstwa w Warszawie, gdzie też został postawiony bardzo szybko, pomimo że Wołyniacy starają się od wielu, wielu lat, by ten pomnik stanął w centrum Warszawy, a nie na peryferiach miasta.
Peryferii. Ustawiony został tutaj na skwerze, oprócz y, przy tej napisie Skwera Ofiar Wołynia tablica informująca, że właśnie trwają starania o to, że w tym miejscu chcemy, aby jak najszybciej został postawiony pomnik pomordowanych na Wołyniu i Kresach Południowo-Wschodnich. Jest to model wykonany w skali jeden do dziesięciu, z tym różnicą, że po prostu tutaj są te twarze cierpiące tutaj, natomiast one będą kute na całej powierzchni, na całej powierzchni głazu. Z racji tego, że ten, ten model jest bardzo malutki, to tylkośmy tak to uwypuklili, że te twarze cierpiące będą na tym pomniku.
I za chwilę będziemy mieli możliwość po raz pierwszy sfilmować oryginał.
Po raz pierwszy będziemy możliwi zobaczyć już w wersji, w wersji surowej głaz i podstawę, na którym właśnie to będzie wykonywane.
No to co, jedziemy.
Jedziemy.
Znajdujemy się w miejscowości Bełżyce, gdzie jest wykonywany przez bardzo słynnego kamieniarza nasz pomnik pomordowanych na Wołyniu. Jest to bryła, która od, od podstawy ma cztery metry trzydzieści centymetrów. Sama podstawa to siedemdziesiąt pięć centymetrów. Jest to podstawa sprowadzona z Finlandii. Ona ma kolor taki ciemnego, yy, czerwień, czerwień, ciemnej czerwieni, natomiast na innej odcieni jest. Dlatego chcieliśmy, żeby to było innej, innej odcień miała. Ta bryła po prostu, tak jak już Państwo znają, na samej górze będzie kuty herb wołyński, poniżej napis stosowny, który żeśmy z taką wielką troską i wielkim trudem wywalczyli. I poniżej będą właśnie kute tutaj krzyże różnej wysokości, w tym jeden prawosławny krzyż z tej strony, z lewej strony będzie krzyż prawosławny, z prawej strony będzie na krzyżu umieszczona stuła jako symbol pamięci o kapłanach, którzy zginęli. Ten głaz, on ma takie różne kształty. Jak widzimy, jest różny, różny szczyt. Dlatego no, nie będzie to jakaś taki monolit, tylko symbol tego pomnika, no, bo zwieńczone będzie jeszcze takim płomieniami ognia, gdzie wśród tych płomieni będą znajdować się twarze cierpiące, symbolizujące właśnie cierpienie rodaków na Wołyniu i Kresach Południowo-Wschodnich. Zwieńczone to będzie, jak już powiedziałem, tymi płomieniami właśnie ognia, właśnie jako cierpienie, gdyż wielu zostało ich zrzuconych do, do palących się zabudowań, gdzie poginęli śmiercią spalenia żywcem. Tu znajdujemy się na czole tego naszego pomnika, gdzie sam zwieńczony będzie krzyżem, nie krzyżem, tylko herbem wołyńskim i poniżej właśnie tutaj będą ten napis w hołdzie Polakom z Wołynia i Kresów Południowo-Wschodnich. Na dole krzyże symbolizujące i wołanie o te krzyże, których nie ma na Ukrainie, gdzie leżą nasi rodacy w chaszczach, trawach, krzakach. Wykonawcą tego będzie słynny artysta z Bełżec, pan Witold Marcewicz, którego właśnie zaprosiliśmy dzisiaj tutaj pod naszym, do naszego wersji, wersji surowej pomnika, żeby prosilibyśmy, żeby pan Witold powiedział kilka słów na ten temat.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień, dzień dobry, proszę Państwa. Więc ja tak Po zdobyciu tego kamienia, kształtu kamienia, zrobiłem takie przycięcie, takie zbliżające się do, do, do tego monumentu, który będzie przedstawiony. I tu poprzez obróbkę owalną będzie umieszczony herb i takie walące się, wcięte, nieregularne krzyże osób, które zostały zamordowane na Wołyniu. Ten stworzony kształt przez Pana Boga zostanie jeszcze tutaj podcięty i, i rzeźbiony wokół. Także pomnik będzie pro, po, pokazywał cierpienie wszystkich ludzi, którzy, którzy dzieci, starców, rodziców. Pra, krzyż jeden prawosławny będzie po drugiej stronie. Przedstawiony będzie całe cierpienie wokół. Także tutaj stworzę rusztowanie i tu będzie cały, cała ta scena realistycznych, cierpionych twarzy wyłaniających się z ognia. Na planie te, te, tego cokołu dolnego będzie tutaj margines odbity surowej skały. Te plany będą spolerowane i litery. I zobaczymy, czy będą litery wypukłe, czy będą litery wklęsłe. To, to decyzja będzie taka, że trzeba będzie polerować te plany i, i tutaj wplanowany jest napis o, słowa Ojca Świętego.
Zdzisiu, to teraz...
Tutaj właśnie będzie napisane y, wołanie. Naród, który traci pamięć, traci swą tożsamość. Jest to motto papieża Jana Pawła drugiego. Dlatego wybraliśmy ten, to motto, gdyż siedemdziesiąt lat o tym się milczało.
Pasujący.
I naród straci tożsamość, jeżeli będzie milczał o swojej historii, historii swojej ojczyzny, historii swoich rodaków.
A jak z, z wyrazem ludobójstwo?
No, zgodnie z ustaleniem y, będzie ten napis wykuty tutaj.
Władze się nie wycofują z tego.
Absolutnie, broń Boże. Naród w hołdzie Polakom z Wołynia i Kresów Południowo-Wschodnich.
Ujęty będzie.
Ofiarą ludobójstwa dokonanego na Wołyniu i Kresach Południowo-Wschodnich w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści siedem, matkom i ojcom, dzieciom i starcom, duchowieństwu zgładzonym ze szczególnym okrucieństwem jedynie dlatego, że byli Polakami. Taki napis będzie wykuty tutaj na tym kamieniu.
I ile trwała walka o ten napis, o wyraz ludobójstwo?
O wyraz ludobójstwo i cały napis trwała walka bez mała rok czasu. Protesty, protesty całego środowiska kresowego, nie tylko lubelskiego, ale i w całej Polsce. Pisma do wojewody, protesty przed yy, yy, budynkiem wojewody lubelskiego. Proszę Państwa, czy to potrzeba było tyle walki, żeby prawda historyczna ujrzała światło dzienne? To jest skandal, że w ojczyźnie musimy się upominać o rodaków, kiedy stawia się pomnikom innym nacjom. To jest właśnie Sytuacja, w jakiej ojczyźnie my żyjemy. Pan Witold, artysta, który nam wykona ten pomnik, był również twórcą pomnika pomordowanych i autorem projektu pomnika w Chełmie Lubelskim, gdzie po prostu matka wynosi syna martwego, a na z płonącego domu, tam z tyłu są płomienie, o tutaj widać wyraźnie, a na rogu, na progu leży siekiera, narzędzie zbrodni.
I autorem projektu w Chełmie.
Także to jest projekt i wykonawca i osoba, który właśnie taki pomnik już istnieje w przestrzeni, w przestrzeni naszej ojczyzny.
W dwa tysiące jedenastym roku brałem udział w konkursie ogólnopolskim i, i ten pomnik wy-, wykonałem. I tutaj w tym, on, na świeżo dopiero zrobiony jest taki wstęp do prac, do albumu z uroczystości tutaj w Chełmie bardzo. O, tutaj przy takich ciętych kamieniach są trzy kamienie z herbami najbardziej y, y, miejscowości, które dostały tego tragizmu. I tutaj to, to co widać, jak tutaj piszę y, w podziękowaniu.
Czy taki album można gdzieś kupić?
Wykona... Nie, nie, to ja dopiero, ja, ja oczywiście dam Państwu album, tylko album zrobię dopiero. Ja mam, ja mam już album czterdziestolecia, a to jest, to jest osiem lat mojej pracy, mojej pracy i tutaj wyciąg historyczny zrobiłem o tutaj tej tragedii, tutaj historycznej też.
Aha! Aha.
To ja gromadzę, bo ten napisy i, i w tym wszystkim to ja tu podziwiam prezesa, że to jest pierwszy prezes, ten tak bojowo broni naszej historii. I, i po prostu i zaczął to od, od, od modlitwy. Także bardzo sobie cenię y, ta, takich Polaków, a mnie ten zaszczyt przypadł, że, że właśnie tutaj przeskoczę, że, że tutaj już ten, w tym albumie, w którym powstanie pięćdziesięciolecia, to, to uj-, ująłem, ująłem już te kamienie tutaj ująłem i że w grudniu i w styczniu, że już
Był
Ach, po lewej, po lewej stronie jest w stanie surowym, a teraz już jest obrobiony częściowo, tak?
za... Nie, nie, to już, to, to już on, on już on dźwig, bo ja go, ja go ciąłem, kamień.
to przy dźwig go przywiózł, tutaj jako dźwig.
Tak, ale on już jest częściowo pocięty, co...
No częściowo już pocięty oczywiście, bo ten kamień leżał i, i, i cało to, tylko też słońce biło w drugą stronę, bo ja tutaj robiłem to roszadę w listopadzie obróbki wstępnej i pokazuję, że, że pomnik nie tylko tu, bo już, bo już tablica do Warszawy taka y, wykonuje i Chrztu Polski.
Aha.
I tutaj tak y, y, gość niedzielny trzynastego grudnia napisał od Chrztu Polski do zbrodni wołyńskiej, czyli, czyli ja już rejestruję te wydarzenia.
Otóż
To będzie ciekawa publikacja.
To będzie ciekawa publikacja. Tutaj, o moja, to jest Na, na, na takim szpalcie już opisana
Korzystając z okazji, że mamy tutaj, właśnie stoimy przy tym surowym stanie tego pomnika rozpoczętym i mamy przy sobie, obok nas stoi wykonawca, pan artysta Witold Marcewicz.
rozpoczętym pomniku.
Chciałem zaprosić Kresowian na mszę w intencji budowy tego pomnika. Wszystko jest dzisiaj w rękach tego człowieka. Podpisy, blisko cztery tysiące podpisów mieszkańców Lublina. Rada Miasta Lublina, Komitet Wojewódzki Ochrony Walki i Społeczeństwa. To była cała droga, którąśmy przy, przybrnęli i stajemy dzisiaj, że oddajemy wszystko w ręce tego człowieka, żeby po prostu i wykonał to, ale bez pomocy Bożej właśnie będzie ta msza w intencji budowy tego pomnika, aby po prostu Pan Bóg natchnął duszę i serce i ręce tego człowieka, aby wykonane to zostało na chwałę i pamięć po wszystkie pokolenia, po wieki, że Polacy upomnieli się o swoich, którzy zostali wymordowani na Wołyniu i Kresach, a o których władze polskie zapomniały na siedemdziesiąt lat.